Także jakby ktoś chciał, to o, tu jesteście. Nie widać za bardzo. Teraz damy sobie jeszcze czat na drugą stronę. Jak przyjdziecie, to was zabiorę na spacerek, pójdziemy sobie zobaczyć, jak deszczyk pada, co? Okej, jest foksik, jest aniołek. Dobra, czyli już wyskoczyliście szybciutko. Dobra, to idziemy sobie. A więc tak, to najpierw pójdziemy, wyłączymy muzyczkę. Muzyczkę wyłączamy tym przyciskiem, tu jest pauza. Jest pika, dlatego teraz pik, pik, pik. Co wam tu mogę jeszcze pokazać? Mm-mm. Tutaj to. Okay, teraz tak o. Jest ciemno, co? Prawie nic nie widać. Tu jest taka lampka wisi, która daje nam... Ale jest fajne, chłodne powietrze. Są te sławne... O, błysło się na górze. Są te sławne brzoskwinie, co wam mówiłem, które sobie tutaj wiszą cały czas na drzewie i czekają, aż je zjem. No kurczę, nie widać prawie nic, co? Czekajcie, chyba że wezmę pecla na czoło. Jeszcze. Czekajcie. Momencik, sekundka. Gdzie ty jesteś, Pesli? Pesli. Pesliku. Pesliku, where are you? Czekajcie, założę maszynki. Nie ma Pesla, no nie wiem. Hmm. No to idziemy, po, idziemy do lodówki po piwo za chwileczkę, czekajcie. Nie wiem, gdzie miałem Pecla. Wiesiłem go na sto procent, myślałem, pamiętam. O kurde, dobra. Nie ma, dziś go przehulałem. Przehulałem dziś tego pecla. No, błyska się. Także słyszycie, jak fajnie pada deszczyk. O, tam błysknęło teraz Sobótka Zachodnia. Tu jest, widzicie, tam Kamil siedzi. Kamil siedzi tam za zakazem zakazywania. W środku skitrany. Gra sobie w komputerek. Ciemno tu jest strasznie, co? I też brzoskwinki po lewej stronie, ale błysło znowu. Ho, ho, ho. Także widzicie, ciemno wszędzie, ciemno, ciemno, ciemno. Idziemy, tutaj stoi żuczek zepsuty. A i ten zapach, jak się tędy przechodzi, czuć ten stary P R L, taki garaż, kurde, kom- za komuny, te smary wszystkie, normalnie coś pięknego. No proszę.
Mam latarkę, ale nie mogę znaleźć, wiesz, Pecla właśnie mówię, że nie wiem, gdzie go dałem. No i, i tak nigdzie nie będę szedł, wiesz, teraz tutaj takie złomowisko z przodu jest straszne rzeczy, kurde. Chodziło mi o ten, wiesz, klimat, że jest tak fajnie, przyjemnie teraz, aż tak, tak miło, a tu jest tak wszystko, wiecie, tak, tak gęsto z tymi krzakami, że one wszędzie rosną. Tak jest tak chwieci, widzicie, o tutaj jakieś mam, nie widać ich, no. Wszędzie są jakieś chaszcze. No to naprawdę trzeba iść takim slalomem między tymi gałęziami, żeby w ogóle dojść do tego. Tak pozarastało teraz przez miesiąc, nie było mnie ani Kamila. Czekajcie, ja wezmę piwko sobie. Przełączę się może tu, żeby nie hałasować. No, a latarkę nie wiem, gdzie miałem. Wcześniej nie oświeciłem, bo coś patrzyłem, no, jak ten. Tu gdzieś miałem tą, kurde, latarkę wcześniej. Ona jest, wiesz, ona jest tu. No, a nie ma jej tu. No, tam też nie ma. Hmm. A tu? Też nie ma. Trzymaj się, Aguś, do zobaczenia, no. Hmm, hmm, hmm. Ja ją zawsze wieszam tutaj, na tych rogach, w tym miejscu. Żeście byli nie raz ze mną, ale możecie popatrzeć, o, tu jeszcze. Hmm. Gdzie jest ta latarka? Cholera jasna.
Nie ma. No i że widzicie, no niestety. Dobra, także wyłączamy malutkiego streamka. Wracamy do naszego dużego streamka. Niestety. I będziemy wtedy myśleć, co dalej. Także co, mordeczki. Dzięki. Ucieka Foksik już, czy, czy jak? No to Foksik nieduży. Dobra. Jak mi światło włączyli, mam te w telefonie naładowaną baterię. A ogólnie to wiesz, ja tu mam takich wynalazków. Już tu mam taką lampę, kurde, tam jest świeczka w środku, ale tych baterii wkładów do tej lampy mam sporo, nie? Teraz mam dużo różnych, różnego rodzaju latarek, bo ja wiesz, może nie kolekcjonuję latarek, ale mam tutaj tych latarek. Mam, mam maglite'y, mam pecle, mam, mam dużo różnych wynalazków, które tak naprawdę jakby trzeba było, wiesz, wyjmuję, włączam i działają, nie? Także dobra, siema na Łukasz, witam Ciebie. Dobra, wyłączam tego.